Nie szukam tego konfliktu, ale kto go chce mieć, to go ewentualnie może mieć. Tylko sprawa jest głębsza. Patrząc na sytuację w świecie, wydaje mi się, że był taki czas, kiedy Europa, a także Polska, była zagrożona przez terroryzm lewicowy. W tej chwili jakby terroryzm lewicowy, Czerwone Brygady i tak dalej, odeszły w przeszłość. Natomiast podnosi głowę, daje o sobie znać terroryzm prawicowy. I uważam, że to jest jakieś niebezpieczeństwo, bo ten prawicowy terroryzm ma bardzo często pełną gębę religii. On się legitymizuje szlachetnymi, pięknymi wartościami chrześcijańskimi. No i kusi Kościół. To jest wielka pokusa pod adresem Kościoła. Ma bardzo piękne obietnice, a pech chce, że ja znam trochę historię, a szczególnie ten okres romansu Kościoła z hitleryzmem w Niemczech i ostrzegam, ale nie po to, żeby obrazić, tylko po to, żeby przemyśleć.